Ale ten jeszcze tu się pokręci trochę.
Patrz, co ona robi, patrz!
Ja pierdolę.
Chłopie, tutaj takie filmy będą. Patrz.
A tam coś on stanął dalej.
Ja normalnie otwieram YouTube.
<laughs>
Dobra jest, dobra.
Kurwa, szkoda, że dopiero od połowy zaczęliśmy ją
No.
Ty, ale i tak ty jeszcze da radę.
nakręcać. Patrz, ty sama się z siebie śmieje.
Misiu, idź, zejdź i pomóż.
Patrz, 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 nie wie już, co się dzieje. Normalnie taką fuchę, stary, piątkę zaparkowanie. Patrz, patrz.
Jeszcze raz.
Ciekawe, czy się podda.
Podejście numer 84.
Patrz, patrz.
Zaraz potrąci.
To jest niemożliwe, jakie one są głupie te dupy.
Patrz co robi, patrz co robi teraz, patrz co robi.
Patrz, w którą ona stronę kręci.
Ja pierdolę.
O nie.
A jak wyjdzie, to... Ej, bijemy jej brawo, co?
O, zgadł.
Gaz.
Ja, ale dobra pompa.
A kto to przyczaił w ogóle?
No ja.
Pa, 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 pa. Przód zostanie. Czy dalej twardo się lubię.
Pani Dubiejko.
I chyba ta druga ogarnęła, że się lampimy.
Chyba tak, bo machała.
No, aha.
I co? I stanęła, tak?
Bijemy brawo?
A jak tamten wyjedzie tą kryjówką?
Nie wiem.
Dobra, to koniec. Bijemy jej? Brawo czy nie?
Czekaj, bo tam zobaczymy, co wyjdzie.
Czekaj, bo myślę.
No ale nagrywaj jeszcze, nagrywaj.
No nagrywam, nagrywam. No coś jeszcze kombinuje.
Ale ogarnęła trochę.
Patrz, patrz, tam coś palcami pokazuje, stary.
No, może jeszcze będzie, próbowała.
Będą kombinować.
No, chyba nie.
Tak będzie pilotować teraz. O nie.
A teraz musimy cicho, żeby... Jest. Są wariatki.
To trzy były.
Dobra, to już.
Nie moty, kurwa.
Ja pierdolę, to jest niemożliwe.
Wyprostuję koło. Pajebnie tym z tyłu.
Coś się ewakuował.
Dobrze jest, dobrze. <laughs> Ona tam kiwa głową. Dobrze stoisz, dobrze.
Ale biedne te kobiety są.
Będzie próbować? Tam na krawężni?
No a jak? Kurwa mać, stary, skąd on się wzięła?
Pa, albo czekaj, ona tam będzie ten. Chodźcie na balkon, kurwa.
Nie, to tam dobrze widać. Tu, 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 patrz, widzisz, jak mu pokazuję jej?
No.
Patrz, patrz, wyjebła tam, prawie zajebała.
Ja idę na balkon. Albo
No nie.
To idź.
weź otwórz okno. Weź otwórz się.
Odkryłem, kurwa, nasze nowe powołanie. Teraz ten się tutaj wjebił.
Czy to nie... A nie, to facet.
<laughs> Pierdolę, jak to młodemu pokażemy, to...
<laughs>
To jeszcze sprawdzają, czy tutaj aby można stanąć.
Ten taką kolumbryną bez problemu na dwa, nie?
No patrz, ten tutaj wjechał ładnie, nie?
No.
W sekundę.
Pa, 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 to wiesz.
A ta...
Chyba do laski ogarnęły tamte.
Ja kurwa, ja w to nie wierzę, stary.
No co z tego?
Ale że tam już nie wjechać, to już jest...
Pa.
O nie, no nie, no nie, dziewczyno.
W drugą stronę kręć.
Patrz, ten tutaj ładnie zaparkował. Chwilę, nie?
No.
W to samo miejsce.
Trzy razy większym samochodem.
A ta jeszcze tutaj się bawi. Patrz, patrz, zaparkowała.
Nie.
Co?
Kurwa, jedno koło na krawężniku. Ja pierdolę.
<laughs> Ona mu jej pokazuje, żeby na chodnik.
Ja pierdolę, stary, co to za akcja?
Ja nie wierzę w to, kurwa, trochę.
Jakaś rakieta.
No, ale tu jest lepszy, kurwa. Pa. Druga próbuje.
Co ty mówisz?
O, pa, zaparkuję jej!
A to dobre teraz będzie.
A jak druga to samo będzie robić, to chyba tu jebnie, kurwa. I siódemka.
Zapna chyba. Tam F01. O, zgasł.
O, dobry początek.
Już zgasł?
<laughs> Kurwa, ale zimno jest.
To on zajebie w tego, kurwa. <laughs> Następny.
Ty, co ona robi?
Patrz, patrz, co tam się dzieje?
Ale to nie odjechać.
Ale co ona robi, kurwa, stary?
Ja pierdolę.
Spróbuj w drugą mańkę zakręcić, ja pierdzielę.
No, z drugą kręci.
Ty co ona robi, stary?
Ona nie wie, pierdolą się kierunki tym babom,
O, zgasł.
Ja nie...
stary.
Aha, że jak skręcisz w lewo, to że pojedziesz w prawo, tak?
Proszę? Nie wiadomo.
Będzie, będzie!
15 minut.
Będzie na YouTubie!
<laughs> Jest okej, ona pokazuje jej tam. Ja. Nie, teraz bijemy, brawo, jak nic.
Bo może krzyknijmy, że chcemy iść.
Bijemy, bijemy, bijemy. To jeszcze coś próbuję, czy? Nie, już, koniec. Stoi. Dawaj, bijemy.
Dawaj, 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 obojętnie, bijemy brawo.
Jak wyjdzie.
Dobrze!
Brawo!
Ale to dobra komedia była, to chcieliśmy poglądać.
Będziecie na YouTubie dzisiaj. <laughs>
Dobre było.